Cześć, ja się nazywam Hubert. Tak, powiedzmy, mój kanał to będzie, to się nazywa Hubix trzy osiem trzy trzy trzy. Tak. I tak, chciałbym wam go przedstawić i zapowiedzieć nową serię Minecrafta. Minecraft. A wiem, co wy sobie powiecie. Jezu, Minecraft! Ci znowu z Minecraftem, lamerzy, Jezu. Ale na moim kanale będzie nie tylko Minecraft. Będzie także Call of Duty Modern Warfare trójka. A teraz widzę wasze miny. Hmm, to nawet dobra gra. Niektórzy się znajdą z was tacy, którzy nie, którzy wolą Battlefielda czwórkę albo trójkę, ogólnie. Bo są tacy, którzy lubią Call of Duty i są tacy, którzy lubią Battlefield. No oczywiście nie czuję urazy do tych, którzy lubią Battlefielda. Ale czekajcie, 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 wait. Mm. Wracamy do tematu. To będzie mój nowy kanał, więc zapraszam do oglądania moich filmów. No, to cześć, serdeczna strzała i nara.